Dzisiaj przed Wami dwadzieścia cztery duże srebrne monety, monety francuskie o nominale pięć franków. Monety wybijane od czasów Napoleona Bonaparte, które stanowią świetny materiał do kolekcjonowania. Powiem Wam, jakie nowe monety do mojego zbioru dołączyły i co sobie wymieniłem na ładniejsze stany. Ale zanim przejdziemy do tego, parę słów troszeczkę wstępu właśnie na temat mm, tych monet. Tak jak wspomniałem, są to monety, które były wybijane od czasów Napoleona Bonaparte. I tutaj mamy monety tylko i wyłącznie francuskie, dwadzieścia cztery sztuki, a to jeszcze nie są wszystkie, bo brakuje mi trzech monet właśnie z wizerunkiem Napoleona właśnie. Ja nie wchodzę za bardzo głęboko w wszystkie możliwe odmiany, typy, bo tutaj naprawdę można by było mnożyć. Nie zbieram tych monet również na mennice czy na roczniki, bo tego naprawdę jest mnóstwo, zaraz Wam podam przykłady. Natomiast korzystam sobie przy zbieraniu z katalogu Ucoin, który w taki sposób na pewnym stopniu ogólności pozwala właśnie taką ciekawą kolekcję budować. I tak jak wspomniałem, od czasów Napoleona Bonaparte, czyli mniej więcej przełom wieku osiemnastego dziewiętnastego, mamy monety początkowo właśnie z wizerunkiem Herkulesa, który nam się będzie jeszcze tutaj przewijał, następnie już właśnie z Napoleonem. I w tym okresie były te monety również w innych krajach czy regionach, gdzie generalnie Napoleon panował, czy też osoby z nim spokrewnione, a następnie od tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku, gdzie, gdy powstała Łacińska Unia Monetarna, mieliśmy tych monet właśnie w tym standardzie znacznie więcej w różnych krajach europejskich. W tym standardzie, czyli są to monety srebrne, które mają dwadzieścia pięć gramów, srebro próba dziewięćset i średnica trzydzieści siedem milimetrów, ale to też w zależności od monety może tutaj lekko się różnić. Były takie, które miały trzydzieści siedem i pół, trzydzieści osiem, ale te francuskie akurat, które tutaj Wam pokazuję, mają trzydzieści siedem milimetrów. To co ciekawe z tymi monetami, że to są monety, które są odwrotki, tak jak monety amerykańskie, więc tutaj się trzeba przestawić, że tak jak polską monetę obracamy tak, to francuską obracamy właśnie w taki sposób. Dobrze, no i teraz tak, ta kolekcja jest budowana już mniej więcej od pięciu lat. Tutaj widzicie tylko i wyłącznie część właśnie francuską tej, tej kolekcji. Te trzy roczniki Napoleona, których mi tutaj brakuje, to są monety rzadsze i tym samym drogie. One się rzadko pojawiają, ja gdzieś sobie spokojnie na nie poluję, ale generalnie poza tym, że chciałbym uzupełnić o tamte roczniki, no to te monety, które są w stanie, no, które nie do końca mi odpowiadają, jeżeli chodzi o tą kolekcję, przykładowo taka pięciofrankówka, no to sobie gdzieś też poluję i próbuję wymieniać na ładniejsze stany. Ta moneta też będzie gdzieś w przyszłości wymieniona, to jest rocznik tysiąc osiemset trzydzieści, Ludwik Filip, bez tutaj litery i na końcu były inne odmiany, też tego tutaj Wam pokażę mniej więcej Ten stan po lewej stronie to jest stan, który byłbym w stanie zaakceptować w moim zbiorze. Wiem, że te monety, gdybym chciał jeszcze lepszym stanie, no to one już kosztują naprawdę dużo, dużo więcej. Natomiast ta troszeczkę, troszeczkę za mm, słaba. Natomiast jeżeli przez ostatnie e, kilka lat ta moneta jest w moim zbiorze, no to znaczy, że mówiąc wprost, nie udało mi się nic ciekawszego póki co do zbioru dołożyć. I teraz pokażę Wam, co właśnie udało mi się do zbioru dołożyć, a raczej wymienić. Będą to cztery monety. Słuchajcie, jedną z nich już tutaj trochę tak, no, nie powiem, że przez przypadek, ale już Wam pokazałem. To jest tysiąc osiemset ósmy rok, Napoleon yy, cesarz, Mennica paryska, pięć franków, Republika Francuska. tysiąc osiemset ósmy rok, yy, rzadszy generalnie typ monety. Tutaj mamy nakład sześć milionów czterysta około. Ta moneta, no niestety jest czyszczona, ale ma całkiem fajny, całkiem fajny detal. Tutaj wieniec nie jest wytarty. Ta, którą miałem wcześniej, ona była dosyć mocno tutaj poprzecierana, była też lekko poprze-, przepolerowana, więc ta jest w ładniejszym stanie. Nie mówię, że jest w stanie idealnym czy też menniczym, jest w stanie ładniejszym od tego, co miałem. Kolejna rzecz, którą udało mi się podmienić, to jest właśnie jedna z tych pięciofrankówek z Ludwikiem Filipem. I tutaj, słuchajcie, pokażę Wam dwie monety. Te parę razy już dostałem od Was pytanie właśnie, jak, czym one się różnią i dlaczego mam dwie. Słuchajcie, różnica jest przede wszystkim tutaj, jeżeli chodzi o rant. Jest napis wypukły i napis wklęsły. Ta po lewej wypukły, ta po prawej wklęsły. I ta właśnie wersja z napisem wypukłym to też była moneta, którą miałem w takim stanie troszeczkę zbliżonym jak ta pięciofrankówka, którą Wam pokazałem wcześniej z roku tysiąc osiemset trzydziestego. No i teraz właśnie coś takiego udało mi się do zbioru dołożyć. Ona była w dwóch rocznikach, tysiąc osiemset trzydziesty i tysiąc osiemset trzydziesty jeden. I tym bardziej jestem zadowolony, że trafił mi się właśnie ten wcześniejszy, wcześniejszy rocznik tysiąc osiemset trzydziesty. One są mimo wszystko rzadsze. Mniej jest ich na rynku. Nakład tej monety jest nieznany. Niemniej, natomiast obserwuję, że o ile jeszcze cztery pięć lat temu no, sporo tego typu monet razem z innymi monetami Ludwika Filipa gdzieś po rynku krążyło, tak teraz jest już ich zdecydowanie mniej i ceny na te monety też zaczynają wzrastać. Oczywiście tutaj mówimy o kwotach, które są zdecydowanie poniżej dwustu złotych, biorąc pod uwagę, że zawartość srebra, sama wartość, jeżeli chodzi o srebro tą, tej, tej monety, tak jak wszystkich pozostałych, w momencie, gdy nagrywam ten film, to jest w granicach stu trzydziestu, niecałe sto trzydzieści złotych. W momencie, gdy zaczynałem, no to te monety, jeżeli chodzi o srebro, to był koszt rzędu osiemdziesięciu złotych, coś w tych granicach. Więc no, wzrost wartości części z tych monet jest związany tylko i wyłącznie ze wzrostem, ze wzrostem ceny srebra. No bo właśnie takie monety jak ten Ludwik Filip w słabszych stanach, one kosztują troszeczkę więcej powyżej srebra. I to też był dla mnie pretekst, żeby w ogóle tymi monetami się zainteresować. Szukanie tych monet w ładniejszych stanach, no to jest już inna bajka, natomiast powiem Wam, że za tą monetę właśnie zapłaciłem sto dziesięć złotych na początku tego roku, co uważam, że było dobrą ceną za ten stan, za ten rocznik. No i chociażby biorąc pod uwagę, że już teraz samo srebro w tej monecie jest więcej warte. Kolejna moneta, którą sobie podmieniłem, to jest właśnie moneta z Napoleonem trzecim, który był odpowiedzialny za wprowadzenie łacińskiej, czy też był jednym z inicjatorów łacińskiej Unii Monetarnej. I tutaj jest moneta, jest to moneta, której też daleko do stanu idealnego. Widać tutaj zabrudzenia, to są prawdopodobnie pozostałości po kontakcie z folią, czyli tak zwana zemsta, zemsta Honeckera. Natomiast jest dosyć ładny detal. No i przede wszystkim jest ładniejsza od tej monety, którą miałem wcześniej. Natomiast na pewno gdzieś sobie wrzucam na radar i będę dalej szukał czegoś, czegoś ładniejszego. Tutaj mamy tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty rocznik. Jest to mennica paryska i nakład tej monety to sześćset osiemdziesiąt trzy tysiące. No to powoduje, tak jak Wam wcześniej powiedziałem, nakłady milionowe. Tutaj mamy w setkach tysięcy. No tych monet jest na rynku zdecydowanie, zdecydowanie mniej. No i taki Napoleon trzeci właśnie u mnie w zbiorze ląduje. No i ostatnią monetą, którą sobie podmieniłem, to jest właśnie Napoleon trzeci, już wersja z wieńcem. No i słuchajcie, to też jest moneta, która jest ładna, natomiast no mam do niej pewne zastrzeżenia. No jest po prostu widać, że jest umyta. To jest też przykład monety, która dobrze zrobione zdjęcie potrafi niektóre wady monety zamaskować. No i tak właśnie dokładnie było w tym przypadku. No tego umycia nie było aż tak mocno widać, było widać fajne detale. No i, no i zdecydowałem się na zakup. Jest ok, ale myślę, że w przyszłości też będę szukał czegoś, co bardziej ma taką naturalną mm, powierzchnię. Tutaj mamy tysiąc osiemset sześćdziesiąty dziewiąty rok. Nakład tej monety też to jest mennica paryska. I tutaj mamy, przepraszam, Strasburg. I tutaj mamy dziewięć milionów, dziewięć i pół miliona około nakładu. Jest taka, taka pięciofrankówka. Mówiąc o bardziej naturalnej powierzchni, mam na myśli tutaj właśnie coś takiego. To jest tysiąc osiemset pięćdziesiąty drugi rok.
Właśnie w takim stanie bardziej naturalnym, taka patyna. Tutaj są zarysowania, ale mimo wszystko te zarysowania no nie odejmują uroku tej monecie. Fajny detal. To jest moneta, która jest już ze mną też od dłuższego czasu, ale można powiedzieć, że idealnie byłoby właśnie skompletować tę, tą monetę w takich zestawach. No i teraz co jeszcze, co jeszcze bym chciał w najbliższym czasie albo na co poluję, a powiem szczerze, wbrew pozorom dosyć trudno jest to znaleźć. To znaczy chciałbym mieć ładniejsze monety z Ceres w ładniejszym stanie. Te i tak i tak już są wybierane z monet, z kilku monet gdzieś powiedzmy, które miałem u siebie i to już są monety z jakiejś tam selekcji, to nie są pierwsze z brzegu, one najczęściej, no one były dosyć długo w obiegu, no tym obiegiem się zniszczyły. Natomiast no chciałbym, chciałbym wymienić sobie na ładniejszą sztukę. No i tutaj oczywiście no można powiedzieć, że na aukcjach zagranicznych takie mennicze monety też się trafiają, da się je kupić, no ale to są ceny zaporowe. Tutaj bardziej chodzi mi o to, żeby po prostu gdzieś ustrzelić coś, co byłoby fajnym kompromisem ceny do jakości. I takich ceresek e, trzy sztuki, czyli jedna tutaj z okresu drugiej Republiki i dwie z napisem bez napisu. Mm, To może Wam jeszcze pokażę, jaka jest różnica z okresu już trzeciej Republiki, tysiąc osiemset siedemdziesiąty rok. Dwie monety, które na pierwszy rzut oka wyglądają tak samo, natomiast jak je sobie odwrócimy, tutaj mamy po lewej stronie z napisem i po prawej stronie bez napisu. Ta bez napisu jest zdecydowanie rzadsza i tym samym droższa, no ale mimo wszystko chciałbym wymienić je na ładniejsze stany. Zobaczcie tutaj przykład tej cereski, też ładna powierzchnia, natomiast też te najwyższe partie widać, ta sama historia co, co tutaj z tym Napoleonem, tylko jest to wyczyszczone. Zobaczcie, najwyższe partie prawdopodobnie miały kontakt właśnie z folią. Tutaj ta po prawej chyba nie była wyczyszczona, ta była wyczyszczona, no ale to, to na monecie zostaje, niestety. Dobrze. Także taka aktualizacja, jeżeli chodzi o moją kolekcję piątek z Łacińskiej Unii Monetarnej i wcześniejszych francuskich. Tak to wygląda. Jestem ciekawy, czy Wy takie monety też zbieracie, jakie macie, w jakich stanach. Pochwalcie się w komentarzu. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Zapraszam Was na kolejne filmy, a jeżeli chcecie zobaczyć pełną listę piątek, które mam u siebie, no to zapraszam na ten materiał, który Wam się tutaj teraz wyświetla.